Komisja Europejska do tej pory zatwierdziła dwadzieścia dwa spośród dwudziestu pięciu przedłożonych krajowych planów odbudowy. W gronie państw, które jeszcze nie otrzymały akceptacji dokumentu, jest Polska. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego jeszcze spowodował większe napięcie. Emocji nie brakuje, a o tym, czy możemy i kiedy spodziewać się kolejnych rozstrzygnięć, porozmawiam dziś z moim gościem, posłem do Parlamentu Europejskiego, profesorem Zdzisławem Krasnodębskim. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy od wyroku Trybunału Konstytucyjnego, bo w ostatnich dniach na ten temat dość wiele się mówi, jest też wiele emocji. Część środowiska, zwłaszcza politycy opozycji, negują ten wyrok, no i wskazują, że to napięcie pomiędzy Polską a Komisją Europejską jeszcze będzie narastać. Jak pan ocenia tę sytuację i czy wyrok Trybunału mógłby być inny?
Pani redaktor, no po pierwsze to jest niezwykle bulwersujące, że politycy negują wyrok Trybunału Konstytucyjnego. No co, co, co by to miało znaczyć? No rozumiem, że nie są usatysfakcjonowani tym, tym, tym wyrokiem ze swojego politycznego punktu widzenia, ale pewnie szanują niezależność Trybunału Konstytucyjnego, bo powinni szanować, przecież sami, sami kiedyś o to bardzo, bardzo często o tym mówili. Po drugie, szanują polską, polską konstytucję. Ten wyrok zresztą nie jest pierwszy. No, był podobny wyrok jeszcze, kiedy przewodniczącym Trybunału Konstytucyjnego był, był pan profesor Safjan. Jakby sprawa jest, wydaje się, dosyć jednoznaczna, jeżeli chodzi o, o stosunek prawa europejskiego i naszej konstytucji. Otóż prawo europejskie, i tak to stwierdził Trybunał Konstytucyjny, ma w swoim zakresie, w zakresie, w którym, w którym obowiązują traktaty, w którym myśmy jakby zrzekli się, czy, czy uznali, prawda, czy nadali prawo komisji na mocy tego traktatu do rozstrzygania pewnych kwestii. No to w tych, w tych sprawach oczywiście komisja czy inne instytucje europejskie mają, to, to prawo europejskie obowiązuje i obowiązuje również Polaków i rząd polski. Natomiast to są, to są tylko kompetencje bardzo ściśle ściśle ograniczone. I o tym jest ten wyrok. Ten wyrok nie podważa też, wbrew temu, co się mówi, traktatów europejskich, tylko zwraca uwagę, że przy pewnych interpretacjach tych traktatów one stają się wtedy niezgodne, tych zapisów traktatów stają się one niezgodne z konstytucją, jeżeli by to miało oznaczać, no na przykład, prawda, że Europejski Trybunał Konstytucyjny może określać organizację polskiego sądownictwa, może nakazywać czy zalecać sędziom, żeby nie stosowali się do decyzji organów konstytucyjnych państwa polskiego i, ta, i, ta, i tak dalej. Także no, moim zdaniem ten wyrok nie był, nie, nie mógł być inny. Myślę, że Bruksela też o tym wiedziała, dlatego to komisarz Reynders proponował, czy zwrócił się do pana, do pana premiera o wycofanie wniosku z Trybunału Konstytucyjnego, zdając pewnie sobie sprawę, że taki jest stan prawny, a nie inny. A więc sędziowie Trybunału Konstytucyjnego po prostu spełnili swój obowiązek, orzekli, jak to jest z punktu widzenia, widzenia prawa. No i dziwi mnie, że politycy opozycji prawa nie szanują i Konstytucji R P, a tyle o tym kiedyś krzyczeli.
A jak pan też ocenia to, co mówią politycy opozycji, że ta decyzja, to orzeczenie wskazuje na stopniowe wychodzenie Polski z Unii Europejskiej?
No, to jest oczywiście, jak, jak wiadomo, no, raczej stwierdzenie populistyczne, nie mające odniesienia do rzeczywistości. Na pewno ten wyrok no, jest, spowoduje namysł po stronie Komisji Europejskiej. Tak zresztą powiedziała Ursula von der Leyen, że zapyta swoich prawników, co robić w takiej sytuacji. Jest to na pewno sytuacja konfliktowa, ale to przecież nie, nie Polska ten konflikt rozwija. No, jak wiemy, parę ostatnich decyzji, tutaj Państwo na samym początku mówili o tym, czy nawet braku decyzji, no na przykład niezatwierdzenie, czy nie przesłanie dalej do zatwierdzenia polskiego Krajowego Planu, Planu Odbudowy jest wbrew przepisom, wbrew zobowiązaniom komisji, która powinna w odpowiednim czasie przesłać to do, do Rady Europejskiej, świadczy o tym, no, że, że tego rodzaju duch koncyliacji, zgody, no niestety opuścił jakby <clears throat> przynajmniej część komisarzy, czy część komisji, Komisji Europejskiej. To samo dotyczyło przecież tej kwestii Izby Dyscyplinarnej, bo przecież rząd polski odpowiedział na zarzuty. Padły deklaracje ze strony bardzo ważnych polityków w Polsce, że, że, że zmienimy, że dostosujemy się, skoro jest taka krytyka, że też nie jesteśmy zadowoleni z no, tego kształtu Izby Dyscyplinarnej, który, który, który no, został przyjęty, bo nie spełniał nas swojego zadania. Więc to był znowu krok w stronę naszych partnerów w Unii, w Brukseli. Niestety, no jak wiadomo, został on, on odrzucony. No podobnie jest w innych przypadkach. No, sprawa akurat to nie na wniosek komisji, ale przecież komisja to w jakimś sensie mogłaby tu też odegrać inną rolę, bardziej pozytywną. Wyrok T S U E w sprawie, w sprawie Turowa i nałożenie na Polski pół miliona euro kary. No to nie są wszystko działania, które budują zaufanie w Polsce do instytucji unijnej. I, i to, prawda, no to widzimy to szczególnie w ostatnim czasie, że ten, ten, ten spór się zaostrzył i że Bruksela zaostrzyła swój, swój kurs w stosunku, w stosunku, w stosunku do Polski. Więc my, my myślę, że rząd polski robił bardzo wiele, żeby do, doszło do porozumienia. W ogóle pewnie Prawo i Sprawiedliwość, czy cała rząd i, i organy konstytucyjne. Myślę, że też całe środowisko polityczne polskich konserwatystów, czy Prawa i Sprawiedliwości, polskich konserwatystów, myślę, rozumiane szeroko, no chciałby być porozumienia z Unią. A spór nie dotyczy tego, czy wyjść, czy nie wyjść, tylko spór dotyczy tego, czy Unia sama, komisja, która taka jest czuła, jeżeli chodzi o kwestię praworządności, sama jest praworządna i trzyma się reguł, traktatów, też swoich zobowiązań, które podjęła przecież też na, na szczycie Unii Europejskiej i tak dalej. Także to, to jest ten problem zasadniczy, którego opozycja nie chce rozważać, zamiast temu tego, no jak mówię, ucieka się do bardzo prostych, populistycznych haseł, żeby, nie wiem, Polaków przestraszyć, pobudzić się emocjonalnie. No jest to, jest to przykre, a potrzeba w Polsce no też bardzo rozsądnej i merytorycznej opozycji. No może się kiedyś jej doczekamy. Na razie czekamy od sześciu lat bezskutecznie.
Panie pośle, jeszcze zapytam, jak teraz Pana zdaniem może zachować się Komisja Europejska? Czy tym bardziej wstrzyma akceptację planu odbudowy, czy też może mówimy też również o wszczęciu postępowania sądowego, czy też, no właśnie, tak jak Pan przyznał, o powiązaniu i zastosowaniu kryterium praworządności. Jak Pan postrzega tę sytuację? Który scenariusz jest Pana zdaniem najbardziej prawdopodobny?
Jeżeli chodzi o to powiązanie funduszy, właśnie Funduszu Odbudowy z, z kwestią praworządności, to to powiązanie dotyczy tylko kwestii wydawania środków finansowych z tego Funduszu Odbudowy, nie niczego innego, prawda? Chodzi o sprawdzanie, no, czy środki zostały wydane zgodnie z prawem. Jak wiadomo, Polska nigdy nie miała z tym kłopotów. Natomiast samo to powiązanie budzi wątpliwości pod względem prawnym, dlatego Polska i Węgry podały, zwróciły się z wnioskiem o sprawdzenie, czy rzeczywiście takie powiązanie jest zgodne z traktatami. Ale jak wiadomo, T S U E jeszcze nie podjął decyzji w tej sprawie, więc komisja powinna na tę decyzję czekać. Natomiast podejmowanie jakichkolwiek innych działań jest niezgodne z prawem. Podobnie jest tak, że Krajowy Plan Odbudowy jest zatwierdzany przez, przez Radę Europejską, a komisja ma tylko sprawdzić, jakby, czy on jest zgodny z celami unijnymi i przesłać dalej, więc to zatrzymywanie, zatrzymanie, powstrzymanie się przed wydaniem decyzji, z tego co wiem, nie ma żadnych w gruncie rzeczy merytorycznych do tego podstaw i żadnych zastrzeżeń, te, które były, Polska uwzględniła. Znowu jest działaniem politycznym i jest naruszeniem prawa i naruszeniem reguł, które zostały, zostały ustalone, w tym reguł pisanych, ale też gentleman agreements. Więc co teraz będzie? No prawdopodobnie, tak jak zapowiedziała pani Ursula von der Leyen, prawnicy Komisji Europejskiej teraz starają się znaleźć jakieś inne kruczki prawne. Mogą naginać prawo, lecz nie mogą tego prawa łamać w sposób już zupełnie, zupełnie karygodny, bo to też wywoła reakcję i to nie tylko, nie tylko w Polsce, więc można się spodziewać rzeczywiście jakiś element zaostrzenia, prawda? No, tutaj coś tam ci bardzo kreatywni przecież prawnicy wymyślą, ale ja bym wspomniał o pewnym ważnym komentarzu w gazecie, która jest wpływowa w Brukseli, w Politico, wydaniu europejskim, gdzie zwrócono uwagę, że Ursula von der Leyen wypowiedziała się bardzo powściągliwie A zdaniem tej gazety zrobiła to dlatego, że ma dwa sztandarowe, flagowe projekty, mianowicie Green Deal, ten zielony, zielony ład oraz no właśnie plan odbudowy i wzmacniania gospodarki. Otóż, jak pisze słusznie ten, to wpływowe czasopismo, bez Polski się tych celów nie da z, z, osiągnąć. Nie da się osiągnąć i antagonizowanie Polski, które by oznaczało, że na przykład no nie musimy się już wtedy trzymać tych uchwalonych i przyjętych w Zielonym, w Zielonym Ładzie, czy tych zasad planu, planu odbudowy, to przecież są bardzo ograniczające warunki. Będzie oznaczało również, że te cele, które chciała zrealizować Ursula von der Leyen i te jej dwa projekty, no nie zostaną zrealizowane. I jest pytanie, czy w czyim interesie, w czyim interesie byłoby takie działanie komisji? Można pytać, czy w interesie komisji nie jest porozumienie się z Polską i to jak, jak najszybciej. Może wreszcie ktoś się nad tym zastanowi. Zwłaszcza, że jeżeli zważymy no, taką, taki dziwny przypadek, no, prawda, i że jak bardzo komisja jest tolerancyjna wobec wielu innych państw. Niedawno, jak wiadomo, znowu pojawiły się znowu nowe seria dokumentów, tak zwana Pandora, pokazująca no, mechanizmy korupcyjne, tak, przepływu pieniędzy do oaz podatkowych, które nawet jeżeli są zgodnie z prawem, no są na pewno niezgodne z wartościami europejskimi. No i jednym z, jedną z osób, która tam została wymieniona, jest premier, jeszcze ciągle urzędujący premier Czech, pan Babisz. Skądinąd pani przewodnicząca Jourowa, która zajmuje się praworządnością, jest członkiem jego partii, jego bliskim współpracownikiem i ona nigdy jakoś nie wykazywała specjalnie zainteresowania, żeby badać praworządność w Republice Czeskiej, a może, może powinna, bo sytuacja takim, którym <clears throat> ktoś, najbogatszy człowiek, niektórzy mówią oligarcha, jest jednocześnie, sprawuje funkcję polityczną, a jednocześnie jego firmy, no nie wiem, kontrolują większość rynku żywnościowego w Republice Czeskiej. To nie jest sytuacja, że tak powiem, która odpowiada ideałom liberalnej, liberalnej demokracji. No można było wiele przypadków przytaczać. No pan komisarz Reynders jest z państwa, które też nie słynie z praworządności.
Dodamy Maltę, Bułgarię. No moglibyśmy niedawno, jak wiadomo, bo Francuzi bardzo się oburzyli względu znowu na pewien wyrok Trybunału, Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, który dotyczy czasu pracy żo- żołnierzy, uznając to jako ingerencję w swoją suwerenność i naruszające bezpieczeństwo Francji. Więc tych spraw jest bardzo dużo. To nie jest sprawa tylko polska, to jest kwestia tylko tego i musimy, możemy sobie zadać pytanie, na jakiejś niezwykłej koncentracji się Komisji Europejskiej na Polskę.
Panie pośle, a jeszcze zapytam w kontekście tego, o czym pan wcześniej mówił, a zatem jednego z warunków Komisji Europejskiej dotyczącego likwidacji Izby Dyscyplinarnej, no i unieważnienia dotychczasowych wyroków. No właśnie, jak pan ocenia tę sytuację? Czy Komisja Europejska ma prawo w ten sposób ingerować i jak powinna też zareagować Polska wobec tego? Czy też drugiego warunku, a więc przedkładania prawa unijnego nad polskim?
Panie redaktor, no, odpowiedziałbym krótko, nie, no, nie, nie, nie ma prawa. To jest zbyt daleko idąca ingerencja. Komisja od niestety dwa tysiące piętnastego roku pod wpływem polskiej opozycji no, przyjęła takie stanowisko, że artykuł drugi Traktatu o Unii Europejskiej, w którym jest mowa o wartościach europejskich, pozwala jej na ingerować w, jej ingerować w jakieś sprawy wewnętrzne Polski. Pod właśnie pozorem, że w Polsce jest zagrożona praworządność, łamane są fundamentalne prawa. Czasami to łamanie pra- prawa czy fundamentalnych praw, no to jest po prostu inna w Polsce legislacja wynikająca z innej kultury, czy też z innych prawnej, ale też z tego, że, że, że w Polsce są pewne zapisy konstytucyjne, no, które, które też trzeba szanować, na przykład, że małżeństwo jest związkiem między kobietą a mężczyzną, albo że właśnie artykuł ósmy, prawda, naszej konstytucji, albo artykuł mówiący o ochronie życia. I to jest zresztą bardzo charakterystyczne, że, że dzisiaj opozycja już się też nie odwołuje do konstytucji, jakoś, jakoś również komisja przestała się powoływać na polską konstytucję i na, na konieczność jej przestrzegania. Komisja w swoich reakcjach, na przykład no właśnie wzywające rząd do tego, żeby uczynił coś w kwestii, w kwestii decyzji, które należą do Sądu Najwyższego, jakoś również świadczy o tym, że nie trzyma się swojej zasady, a więc autonomii, uznawania autonomii władzy sądowniczej.
Wie, wie pani, to jest ty, ty, tyle sprzeczności w tej polityce, że można by o tym, o tym długo mówić. I dopóki nie będzie woli politycznej po stronie, po stronie komisji, bo ostatecznie niestety są to decyzje polityczne, a nie prawne, no dopóki niestety ten konflikt, konflikt będzie trwał. Ja tylko mam nadzieję, że, że ten wyrok no, doprowadzi do tego, że niektórzy urzędnicy w Brukseli zrozumieją, że posuwają się zbyt daleko.
Pana zdaniem, w pana opinii, kiedy moglibyśmy się spodziewać jakichś rozstrzygnięć względem akceptacji planu i wypłaty środków? Czy możemy wskazać na jakiś okres, czy absolutnie to nie jest jeszcze ten moment, aby to rozstrzygać?
Myślę, że tego nikt nie wie. Były oczywiście już takie zapowiedzi dosyć niedawno, nieoficjalne. Tak też interpretowano jedną z wypowiedzi pani komisarz, pani przewodniczącej Jourowej podczas jej pobytu w naszym kraju. No takie sygnały, prawda, nieformalne, że, że ten kraj, nasz Krajowy Plan Odbudowy zostanie zatwierdzony, ponieważ a komisja skupi się na innych swoich zarzutach wobec, wobec Polski. Teraz prawdopodobnie to tak się nie stanie. No zobaczymy. Jak mówię, jest to niezgodne z przepisami, więc przy czym komisja oczywiście działa też pod pewnym naciskiem politycznym ludzi, mediów nam niechętnych i ludzi, części europosłów bardzo jakby zaangażowanych również emocjonalnie w tej walce z, z Polską. Ale z drugiej strony ja powiedziałbym tak, no, że zgadzam się z tymi, którzy mówią, że być może te środki nie są wcale nam potrzebne. To znaczy są potrzebne, byłyby dobrze, ale że bez nich być może sobie poradzimy. Nie musimy. Natomiast one, o tym też przecież mówiliśmy, no wiążą się z dwoma, dwoma rzeczami, no daleko idącymi ograniczeniami, no bo środki z Krajowego Planu Odbudowy mają iść na transformację gospodarki w, w, w kierunku gospodarki zeroemisyjnej. Ten cały proces jest dla nas również gospodarczo bardzo bolesny. Jeżeli nie będzie, nie będzie tych środków, nie musimy się trzymać tych ograniczeń, więc być może będzie nam łatwiej się w gruncie rzeczy rozwijać gospodarczo. No, jak wszyscy wiemy, no, dramatycznie rosną ceny energii w całej, w całej Europie. No, to jest związane z szybkim, koniecznością szybkiego wychodzenia z paliw, paliw kopalnych, węgla, gazu teraz, prawda? No, Polska się rozwijała też dzięki temu, że miała względnie tanią energii, była też energi- samowystarczalna pod tym względem dzięki, dzięki złożom węgla, no, które oczywiście też nie będą trwały zawsze, ale to, to, to było jedno źródło naszej dynamiki gospodarczej. No teraz mamy zamykać kopalnie, ponieważ taka jest polityka unijna, którą współkształtujemy. No ale jeżeli nie będzie, nie będzie funduszy, to jest pytanie, może nie powinniśmy się trzymać już tych zaleceń i iść swoją drogą, oczywiście w kierunku również ochrony klimatu, wypełniania zobowiązań międzynarodowych pozaeuropejskich, ale niekoniecznie musimy robić to z tempem, tym zabójczym trochę tempem dla gospodarki, który proponuje Komisja Europejska. Ale ten, ten plan odbudowy ma też cały europejski, ma też inny aspekt, o którym za mało mówimy. Mianowicie oznacza on w gruncie rzeczy przechodzenie do, coraz bardziej wyraźnie do gospodarki planowej, to planowanej przez Komisję, która się zajmuje w jedną wielką komisję planowania, tak, wyznaczająca już bardzo konkretne cele na dwa tysiące trzydziesty, prawda, na dwa tysiące pięćdziesiąty. No, coraz bardziej widzimy takie sterowanie ręczne gospodarką, gdzie się mówi, pewne technologie nie powinny być stosowane, inne tak, jedne są dotowane, inne są, są karane, prawda, jakimiś, jakimiś ograniczeniami. No ale i to wzmacnia bardzo instytucje, to powoduje właśnie ten problem teraz już nie gospodarczy, tylko polityczny, wzmacniania Unii poza jej przyznane kompetencje, prawda? Bo ona coraz bardziej ingeruje w różne dziedziny życia państw członkowskich. I to zaczyna być się nie podobać z różnych względów, również w innych krajach, różnym innym Europejczykom. No, na przykład ze strony przemysłu niemieckiego płynie takie, prawda, że jak to, prawda, mamy tak szybko rezygnować z silników spalinowych. Dlaczego? Albo no, można by mnożyć takie przykłady, prawda? Ten przykład, który podałem, fra, fra, francuski. Więc ten, ten, ten plan rekonstrukcji wzmacniania odporności, który niektórzy nazwali momentem hamiltonowskim, więc federalizującym Komisję Unię Europejską w podobny sposób, jak kiedyś za prezydent stało się to ze Stanami Zjednoczonymi, jest bardzo wątpliwy pod względem politycznym. Być może, jeżeli tego nie będzie, również nie będziemy związani tak bardzo politycznie. Być może Europa również w całości, inne państwa europejskie będą się zastanawiać, zastanawiały, czy to rzeczywiście jest słuszna droga w rozwoju Unii.
Panie pośle, na ten temat moglibyśmy bardzo długo dyskutować i rozmawiać, ale jeszcze zapytam pana na sam koniec naszej rozmowy, bo będzie pan gościć piętnastego października w Koninie na konferencji poświęconej też transformacji energetycznej. Jak pan ocenia ten proces transformacji energetycznej w Wielkopolsce? Bowiem zdaniem niektórych ekspertów region wysuwa się na prowadzenie i jest też w roli lidera, się wydaje, jeżeli chodzi o przygotowania do tego procesu, czy między innymi przygotowanie, opracowanie terytorialnego planu sprawiedliwej transformacji. Jaka jest pana ocena?
No, bardzo mnie to cieszy, tak, że w Wielkopolsce, Wielkopolska się przygotowuje, tak, do tej transformacji, czy ją rozpoczyna, rozpoczyna, rozpoczyna bardzo aktywnie. Ta konferencja, no i cała ta transformacja, no, dokonuje się przy takim założeniu, który mam, wszyscy mam nadzieję, że będzie spełnione, to znaczy, że nasz też Krajowy Plan Odbudowy zostanie zaakceptowany, że, że dojdziemy do porozumienia i że będziemy zmierzać razem, łącznie z innymi krajami europejskimi, do tej nisko- czy zeroemisyjnej gospodarki. W tej chwili jest tak, że no, Parlament Europejski rozpoczął pracę, też Rada Unii Europejskiej, nad przekładaniem tych celów klimatycznych już na konkretną, konkretną legislację. To będzie bardzo długi, trudny proces. To jest ten pakiet tak zwany Fit for fifty-five, gotowy na pięćdziesiąt pięć. I my byśmy chcieli porozmawiać tak po, po pierwsze trochę ogólnie, prawda, o tym, co znaczy, co znaczy to dla krajów członkowskich ta strategia unijna, dla Polski i jak to się przekłada właśnie na już bardzo konkretne działania w, w regionie, no szczególnie w subregionie konińskim, gdzie jak wiadomo, no właśnie ta kwestia, o której pani wspomniała, sprawiedliwej transformacji, tak, to jest jednak też do tej pory był, był to region wydobywania węgla brunatnego. Musi dokonać się restrukturalizacja i to, że to dzisiaj jest jakby ci, którzy odpowiadają, prawda, za rozwój tej regionu, mają tego świadomość, przedsiębiorcy i samorządowcy, jest niezwykle cenne i o tym będziemy mówili, to znaczy będziemy mówili o, o tym, jakie skutki ma ta transformacja energetyczna dla regionu, po drugie, jakie są alternatywy dla wytwarzania energii w stosunku do, no właśnie, paliw kopalnych, w stosunku do węgla, węgla brunatnego, ale gazu. Też będziemy oczywiście mówili o, o pewnych okresach przejściowych. No i, i jak, jak potem, prawda, można zbudować jakby nową tożsamość regionu konińskiego i nowe. Będą też goście z zagranicy, bo przecież to ten, ten trudny proces jest trudny nie tylko dla Polski, jest trudny też dla tych krajów, które być może zaczęły tę transformację trochę wcześniej, są lepiej przygotowane pod względem technologicznym i organizacyjnym. Ale ja wierzę w Wielko, Wielkopolan, wierzę i myślę, że rzeczywiście jest szansa, żeby Wielkopolska i też ten, ten region kiedyś oparty właśnie o tym, o, o tą produkcję, o wydobycie węgla brunatnego że i produkcję energii elektrycznej z, z, właśnie z, te, z, tego, z tego źródła, że ten region stanie się, stanie się rzeczywiście liderem. I o tym będziemy rozmawiać piętnastego na, na konferencji, na którą wszystkich zapraszam. To będzie w, w hybrydowym formacie, więc można będzie śledzić również w, inter, w internecie nasze, nasze rozmowy, gdzie będą i przedsiębiorcy, i, i, i samorządowcy, i eksperci. I jak mówię, będziemy mówić zarówno o tym poziomie europejskim, jak i regionalnym.
A zatem wszystkie osoby zainteresowane procesem sprawiedliwej transformacji, w obliczu którego stoi między innymi Wielkopolska Wschodnia, zachęcamy do śledzenia. piętnastego października spotkanie z udziałem posła do Parlamentu Europejskiego Zdzisława Krasnodębskiego. A ja bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Wiele wątków, wiele różnych aspektów, tak naprawdę moglibyśmy długo rozmawiać, ale zapewne wiele wątków też zostanie rozwiniętych podczas konferencji piętnastego października. Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.